Nie było żadnego spotkania Dudy z Obamą. Taka jest prawda, którą podała Gazeta Wyborcza. Okazuje się, że zdjęcia ze spotkania, do którego doszło w Waszyngtonie, są nie do końca prawdziwe, bo to nie było żadne spotkanie. Duda i Obama tylko siedzieli obok siebie. Co więcej, za tym wszystkim najpewniej stoi Kaczyński. To właśnie on tuż przed wyjazdem Dudy do Waszyngtonu poinstruował go, aby usiadł obok Obamy. Tak właśnie musiało być. Tym samym rozwiązała się zagadka 2,5-godzinnego spotkania w Pałacu Prezydenckim. Na szczęście podłe knowania zostały wykryte. Gazeta Wyborcza zachowała rewolucyjną czujność. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.